Witam, mały postój. Ten wał, który tutaj jest, się na trzecim palcu poddał, albo na drugim. Na tym. Podeszło i wygięło wał do środka. Albo kamień był, tata kosił, nie zauważył. Przeszło, przerzuciło. I tak. Zerwało tą śrubę, która trzyma tutaj nastawienie palcy. No i co? No i mamy przestój chwilowy. Rozebrane wszystko. Tu są części. No i czeka na wyprostowanie wału. Tato pojechał wyprostować na prasę. Tu też sprawdziłem, ale jest. Tu jest prosto. Także tylko tam coś podeszło, bo nie wiem, no bo dziwne to, żeby się wał sam skrzywił. Wszystko było dobrze i jak prawdopodobnie coś dużego podeszło, bo wyrobiło, bo się palec skrzywił na czymś, że go tak wygięło. Czy palec był prosty, tylko że mówię, że podeszło coś, palec trafił akurat na górę i podniosło wszystko do góry. No i taki wyjazd był dzisiaj. Wyjazd i przyjazd. Mamy już 12 i stoimy. Pozdrawiam.